Czarty. Uwielbiana przez wszystkich gra, jaką jest Wiedźmin 3, przyzwyczaiła nas do konkretnego wyglądu czartów. Tymczasem jednak czart słowiański nie równa się czartowi piekielnemu. Czarty w piekielnych legionach to demony niższych kręgów, zajmujące się w większości torturowaniem grzeszników oraz sprowadzaniem do piekła tych, którzy nie wywiązali się z reguł zawartych cyrografów. Gdy za dłużnikiem w pogoń ruszają piekielne ogary, często to właśnie czart przeprowadza ze sobą watachę. Również ponoć to czarty są autorami ludzkich myśli o odebraniu sobie życia. To one namawiają. Ich wygląd opisać można jako człowieka posiadającego kopyta, szpony oraz twarz przypominającą zdeformowany pysk kozła. Rozróżnia je to, iż każdy posiada w inny sposób powykręcane rogi. Przynosi to na myśl, iż możliwe, że dosyć szeroko rozpoznawany Goatman jest zauważonym przez ludzi czartem. Przywódcami czartów zaś są tak zwane płaczące czarty. Jednak o nich zrobię kiedyś inny materiał. To na razie tyle. W obecnej chwili mam zamiar wręcz zasypać was filmami, więc proszę oceniajcie i komentujcie, a każdy komentarz dostanie ode mnie serduszko. Śpijcie dobrze, dzieciaki. Miłego wieczoru.